Siemanko, z tej strony Dreddy z ekipy To Ja Go Tnę i dziś powiem wam, czym różni się zestaw startowy od Essential Kita, wydanego nieco później. Ogólnie, oba te zestawy służą do tego, żeby rozpocząć swoją przygodę z Dungeons and Dragons. Zestaw startowy wyszedł e, praktycznie równo z wszystkimi podstawowymi podręcznikami. Essential Kit wyszedł z kolei, jeśli się nie mylę, rok albo dwa lata temu, więc jest zdecydowanie świeższym produktem. Już na starcie powiem, że Wizardzi odrobili lekcję, bo zawartość tego zestawu jest zdecydowanie bogatsza od tego. Ale żeby poprzeć moje słowa, to zobaczmy sobie, co jest w pudełku jednym i drugim. Nie będę rozczulał się nad zawartością starter seta, ponieważ szaman już raz otwierał te pudło i dokładnie opisywał, co jest w środku, więc tylko na szybkości sobie przypomnimy, że mamy zestaw siedmiu podstawowych kostek, gotowe karty postaci, w których jedyne co będziemy uzupełniać, to jest imię naszej postaci, bo wszystko inne jest już zadrukowane. Przygodę, krótki zeszyt podstawowych zasad, które będą nam potrzebne, żeby rozpocząć przygodę z D D kami. I to jest tak naprawdę wszystko, co daje nam ten zestaw. No i można by powiedzieć, że dość biednie, bo kiedy zobaczymy sobie, co oferuje nam Essential Kit, no to tu już jest zdecydowanie lepiej. Od razu powiem, że tak jak wygląda ten Essential Kit, nie yy, będzie inaczej wyglądał zestaw, który przyjdzie do Was, ponieważ pewne rzeczy mam już poskładane, bo to jest moja prywatna kopia. Mamy kostki i tu już jest lepiej, bo w starter secie mamy tylko siedem podstawowych kostek. Tutaj nawet nie otwierałem, ale musicie mi na słowo uwierzyć, że mamy dwie kości K dwadzieścia, dzięki czemu możemy wykonywać testy z ułatwieniem i utrudnieniem bez potrzeby przerzucania tej samej kostki. I kość K sześć występuje w czterech sztukach, czyli to ułatwia nam zadawanie ataków na przykład e, mieczem oburęcznym, który wymaga dwóch K sześć, albo rzucania prostych zaklęć, takie jak e, płonące dłonie, które wymagają trzech K sześć i nie musimy przerzucać tej samej kostki. Czyli dla mnie już pierwszy plus. Do tego pudełeczka przejdziemy za chwilę. Najpierw przygoda. Widać, że jest też wykonana troszeczkę lepiej. Według mnie przynajmniej jest to bardziej estetycznie. Grubościowo jest podobna. Co do treści, yy, zapoznawałem się z jedną i z drugą przygodą. Są pod względem fabularnym dość zbliżone. Tak samo jeżeli przejrzelibyście fora, mniej więcej cieszą się podobną popularnością. Możliwe, że większą popularność mają kopalnie Pandelwera, ale wiąże się to z tym, że są dłużej na rynku i jakby zdecydowanie więcej graczy grało w nie, więc mają do nich sentyment.
Ale ta przygoda też jest naprawdę solidnie napisana i ma jedną przewagę według mnie nad kopalniami Phandelvera. Według mnie dużą przewagą Dragon of Ice Peak nad kopalniami Phandelvera jest to, że kiedy w kopalniach wjedziemy już do Phandelver, no to tak naprawdę mistrz gry staje przed tym, że musi przeczytać bardzo dużo stron, bo poznajemy bardzo dużo lokacji i praktycznie każda postać niezależna w mieście jest w stanie nam dać jakąś misję, którą wiadomo, nie wiemy, gdzie gracze pójdą, co wezmą. W Dragon of Icespire Peak jest to zrobione troszkę inaczej. Kiedy wjeżdżamy do miasta, jest to bardziej w stylu komputerowych er pe gów, bo mamy tablicę ogłoszeń, na której wisi tylko kilka ogłoszeń, czyli tak naprawdę questów dla naszych graczy i dopiero kiedy zrealizują dwa na trzy, jeśli dobrze pamiętam, to pojawiają się kolejne ogłoszenia, co oznacza dla nas kolejne questy. Łatwiej dla mistrza gry, a też y, dla osób, które wcześniej grały tylko w komputerowe R P G, wydaje się to być takie bardziej naturalne przejście. Jeśli chodzi o zasady, to w Essential Kicie jest ich też troszeczkę więcej niż w zeszycie zasad, który jest w kopalniach Phandelvera, co widać grubościowo, ale zasadniczo te zasady wam wystarczą, jeśli chcecie zacząć. Tu nie ma aż tak wiele nowości, które by miały poszerzyć waszą rozgrywkę. Ale tak naprawdę, kiedy tu już dochodzimy do dna pudełka, tutaj zaczyna się zabawa, bo mamy mapę Wybrzeża Mieczy, co prawda nie całego, ale mamy pewien rzut na to, gdzie dzieje się nasza przygoda, co mamy w koło. A kiedy odwrócimy mapę, mamy Phandalin z zaznaczonymi wszystkimi miejscami, które są warte odwiedzenia. Więc to jest kolejny plus Essential Kita. Poza tym mamy kolejny element, który się nie pojawia w starter secie, a mianowicie ekran Mistrza Podziemi. W środku są wszystkie zasady, które znajdziemy na twardym ekranie Mistrza Podziemi, który jest normalnie w sprzedaży. Ten jest zdecydowanie miększy, więc będzie nam się giął na stole, ale nie dość, że jest opatrzony ładną grafiką, no to zawiera dokładnie to samo co twardy, a mamy go w cenie Essential Kita, czyli kolejny plus. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Wiadomo, no, wygina się, więc nie jest to najbardziej estetyczne, ale jak najbardziej będzie spełniać rolę, plus jest to mniejszy bagaż, no bo bierzecie tylko pudełko z Essential Kitem i możecie jechać gdziekolwiek będziecie prowadzić sesję i ekran macie spakowany w środku, więc to jest jego zdecydowany plus.
I tu mamy y, różnicę w podejściu Essential Kita do Starter Setu, ponieważ w Essential Kicie mamy puste karty postaci. W Starter Secie są zadrukowane całe, jedyne co możemy wpisać to imię naszej postaci, a Essential Kit stawia na to, żeby gracze, którzy zaczynają swoją przygodę, stworzyli własne postacie, mieli jakby sto procent zabawy z grania i mogą stworzyć takie postacie jak chcą, a nie wybrać jedną z czterech, które już zostały przygotowane. I to jest też element, do który została poszerzona książka zasad, która jest tu dołożona o całe tworzenie postaci. Więc jak dla mnie kolejny plus. I zanim przejdziemy jeszcze do tej kartki, bo ona już jest tylko bonusem, jest moja ulubiona część. Kiedy, jeśli zdecydujecie się na zakup, to to wszystko będzie poskładane i połapane w arkusze, które będzie trzeba samemu podzielić. Ja już mam to porozdzielane, bo sam korzystam z tego Essential Kita, bo dostajemy całą masę kart, które mogą się bardzo nam przydać, bo pośród tych kart znajdziemy dziewięć kart, które będą ułatwiały nam porządek inicjatywy w czasie starć. Bardzo wygodne narzędzie. Kolejną gamą kart, które mamy w środku, to stany. Nie dość, że mamy grafiki dokładnie te same, które są w zbiorze zasad, jak i w podstawowym podręczniku gracza. Wraz z opisami na odwrocie, jak działają na daną kreaturę, kiedy zostanie wystawiona na działanie takiego stanu. Kolejnymi kartami jest całkiem sporo magicznych przedmiotów, które pojawiają się w przygodzie. I dla mnie to jest absolutna bomba, ponieważ kiedy gracze natrafią na magiczny przedmiot i go dostaną, to dostają, możemy im po prostu dać, o, to jeszcze jest jeden stan, dać kartę, gdzie mają dokładnie opis, jak działa magiczny przedmiot i za każdym razem, kiedy się ma taką kartę przy sobie, to ciężej jest zapomnieć, że się posiada jakąś miksturę leczenia, kiedy leży ona fizycznie na stole. Dla mnie kolejny przemyślany element. Tych magicznych przedmiotów, tak jak mówiłem, jest najwięcej w całym tym pudełku. Oprócz tego mamy jeszcze karty, które zawierają opisy właśnie zadań, na które możemy trafić. To są skrócone opisy zadań, te, które gracze będą znajdować na tablicy ogłoszeń, żeby kiedy przeczytają to, a najczęściej potem zapominają pewnych elementów, które były w ogłoszeniu. Dzięki tej karcie mogą zerknąć i od razu wiedzą, o co w tym chodziło. Kolejny przemyślany element. Oprócz tego mamy ściągi, jak wygląda walka, czyli kolejne narzędzie, które jest dość przydatne dla początkujących, bo mamy tutaj po kolei Rozpisane etapy, kiedy zaczyna się walka, bo mamy to, czy któraś ze stron jest zaskoczona, jak są rozmieszczone postacie, rzut na inicjatywę, po kolei rozgrywanie tur, no i przechodzenie do następnej rundy. Więc mamy wszystko, co najważniejsze. I na sam koniec chyba moja ulubiona z kategorii kart, ponieważ są to pomocnicy. Essential Kit daje nam możliwość zagrania kampanii jeden na jeden, czyli mamy mistrza gry i gracza i jest to jak najbardziej do zrobienia, ponieważ yy, gracz może dobrać sobie N P C-ów, którzy będą mu pomagać w przygodach. I tutaj na każdej karcie jest portret jednej z postaci, którą możemy sobie dołączyć do naszej drużyny wraz z tym, jakie ma cechy charakteru i kim jest. O tym nie wspomniałem, ale mogę się wrócić. W zbiorze zasad są zasady, które zostały wymyślone stosunkowo niedawno, jak tworzyć właśnie pomocników. Oni mają zdecydowanie uproszczone karty postaci względem tych, które posiadają gracze, ale mają wszystko to, co niezbędne, bo mamy wojownika, mamy eksperta i mamy szeroko pojętego maga, czyli jeśli gramy jeden na jeden i nasz gracz będzie grał barbarzyńcę, no to sensownie będzie dobrać do drużyny mu maga albo właśnie eksperta. Oprócz tego jeszcze została jedna karta i to jest... A, ona jest akurat powiązana z konkretną misją. W niej, to będzie minimalny spoiler, można zostać wystawionym na działanie pewnego efektu magicznego i ten efekt magiczny jest opisany na karcie, więc znowu mamy coś, co ułatwia nam zdecydowanie prowadzenie rozgrywki. Więc jak widać, już zawartości jest zdecydowanie więcej w tym pudełku, a na osłodę mamy jeszcze, oprócz tego, że ulotkę z innymi produktami Dungeons and Dragons, to dostajemy tąże przygodę w wersji elektronicznej na Beyondzie i za darmo możemy szczytać kod i prowadzić ją, powiedzmy, przez Roll dwadzieścia, więc tak naprawdę zakup papierowego Essential Kita daje tam nam też pełną możliwość prowadzenia tej kampanii online. I jeszcze oprócz tego dostajemy pięćdziesięcioprocentowy rabat na podręcznik gracza, co też jest miłym gestem, no bo jeżeli ktoś zacznie od tego pudełka, no to naturalną koleją rzeczy będzie kupienie podręcznika gracza. Więc jeżeli chcemy go kupić cyfrowy, no to czemu by nie przytulić go za pół ceny? Jeśli miałbym wystawić swoją opinię, czy kupić Starter Set, czy Essential Kit, to tak naprawdę wszystko będzie się opierać na jednym podstawowym pytaniu. Czy problemem dla nas jest język angielski? Jeżeli to, że będziemy mieli przygodę i karty po angielsku, nie jest problemem dla mistrza gry i graczy, no to w ciemno wybierałbym Essential Kit. Tak naprawdę dla mnie jedyną Dużą zaletą zestawu startowego jest to, że został wydany przez Rebel po polsku i część graczy, która może się odbić z powodu angielskiego, zdecydowanie chętniej pewnie sięgnie po zestaw startowy, co jest bardzo zrozumiałą decyzją. Zaprezentowałem Wam tak naprawdę wszystko, co jest w jednym i drugim pudełku. Mam nadzieję, że jeżeli zastanawiacie się, czy kupić jedno pudełko bądź drugie, albo możecie kupić oba, ponieważ obie przygody dzieją się w tym samym mieście i ma, jest możliwość połączenia obu przygód, tak żeby przeplatać zadania między sobą. Da się to zrobić bez jakichś nawet większych umiejętności, więc początkujący mistrz gry, kupując oba pudełka, może zapewnić sobie dwa razy dłuższą kampanię przez to, że będziemy przeplatać misje z jednego zestawu misjami z drugiego zestawu, ponieważ w żaden sposób ze sobą nie kolidują. To by było na tyle. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Wam zawartość jednego i drugiego zestawu. Jeśli ktoś się właśnie waha, na co się zdecydować, to teraz już będzie w stanie podjąć tą decyzję. Jeżeli chcielibyście porozmawiać na temat zawartości zestawu startowego albo Essential Kita, to zapraszam Was do komentarzy. Z chęcią poodpowiadam na jeszcze jakieś pytania, jeśli się tam pojawią. To by było na tyle. Trzymajcie się, grajcie, zaczynajcie grać w dedeki. I do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.